Robalini śmierdziel, stopy jebie jemu. Koszulka ta sama co trzy dni temu. Kto mu jedzenia tyle kurwa narzuca? Jego wielki bęben nadajnik zakłóca. Anteny od NASA aż kurwa pogasły. Niech kurwa śpi pierdolony cwel opasły.
Twój stary.
Uuu.
sześć złotych.
Teraz to przesadziłeś.
D D D.
Ja nawet nie jestem opasły, bo ja schudłem kurwa jeden kilo już. Zarabia więcej za to, że nic nie robi, niż ty.
Robalini śmieć, nikt go nie lubi. Śmierdzi od niego obsranymi majtkami. Jest taki gruby, że podłogę rozwali. W domu Trevora konia se wali.
Twój stary. sześć złotych.
Ale prezes.
A S G S D.
No fajna piosenka.
Patryk Śliwa, znany w sieci jako Robalini, to aktualny aktor filmów pornograficznych.
Uuu, na pewno nie.
Przez wielu jest uważany za jednego z naj...
Ty jesteś pierdolnięty chyba.
Cyce, cyce jak donice, najpiękniejsze w galaktyce. Stópki też mam bardzo ładne, a swe rączki delikatne.
Twój stary. sześć złotych.
Co za debil. O matko. Na maksa miałem tego, słuchaw...
Niko. sześć złotych.
Słuchawcy.
Robalini, sławny youtuber, zmarł podczas ataku Gazy przez Izrael.
Uuu.
Marek sześćdziesiąt dziewięć również sławny.
Co? Ale cichy donate. A, ale cichy donate. Ten gościu nie umie głosówki wysłać.
Mist. sześć złotych. Let the fun begin.
Ja pierdolę. Kurwa mać. Co za debil. Co za kurwa debil.
D J Pempolini.
No, tu głosówki nie umie chuj wysłać nawet. Kurwa, G T A pięć. Ja pierdzielę.
Michal Agar Player.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca.
Darmowego wpierdolu.
Kurwa.
Co ty gadasz, ty chamie, ty jeden pieprzony, ty?
Myślałem, że iPhone'a wygrałem. A tu
Dolewam oliwy do ognia. Drink.
Józef Boiler.